Witajcie, jestem Łukasz Kielban z Czasu Gentlemanów, a to jest pięć sposobów na ułatwienie sobie prasowania koszuli. Koszule zdecydowanie łatwiej prasuje się, gdy są wilgotne. Oczywiście pomocne mogą być zwykłe spryskiwacze albo para z żelazka. Ale to nie wszystko. Świetny efekt osiągniesz, prasując koszulę zaraz po wypraniu i odwirowaniu w pralce. Włókna wtedy są bardzo wilgotne i świetnie przyjmują temperaturę, gładko się rozchodzą. Naprawdę prosta sprawa. Jeśli nie masz takiej możliwości, zawieś koszulę na wieszaku podczas brania prysznica. Para z prysznica przejdzie również na koszulę, dzięki czemu ona nawilgotnieje bardzo szybko i bez dodatkowej pracy będziesz miał koszulę świetnie przygotowaną do prasowania. Możesz też lekko zwilżyć koszulę pod kranem i włożyć ją do siatki foliowej. Odczekasz piętnaście minut i wtedy ta wilgoć rozejdzie się po całej koszuli równomiernie i to również ułatwi Ci prasowanie. Warto też skorzystać z metody z ręcznikiem. Wilgotny ręcznik kładziemy na naszej koszuli i prasujemy przez niego. Wilgoć z ręcznika wnika w koszulę, a do tego nie ryzykujemy wyświecenia się materiału, które czasami się zdarza po częstym prasowaniu. Ostatnia rada nie dotyczy wilgoci w tkaninie, ale zaoszczędzenia czasu. Kiedy idziesz do pracy, prasuj tę koszulę, którą danego dnia zakładasz rano. Zajmie Ci to pięć do dziesięciu minut, a nie będziesz musiał odkładać sobie góry koszul na całotygodniowe prasowanie, co może zająć zdecydowanie więcej czasu niż godzinę. To sprawi, że samo prasowanie nie będzie tak przerażające, a przynajmniej za każdym razem będziesz miał świeżo wyprasowaną koszulę każdego dnia. Macie jeszcze jakieś swoje metody na ułatwienie prasowania albo zaoszczędzenie czasu? Podawajcie je w komentarzach. Cześć!